Zasiłek pobiera obecnie blisko pięćset siedemdziesiąt osób, to o połowę mniej niż w roku ubiegłym. W części dlatego, że z uwagi na niższe bezrobocie zasiłki bezrobotni dostają już nie przez rok, a przez pół roku, a także dlatego, że więcej osób znalazło pracę. Urząd zawarł blisko tysiąc umów z pracodawcami na różne formy pracy. Najwięcej pracodawcy korzystają z możliwości zwrotu kosztów, jakie ponieśli na stworzenie nowego stanowiska pracy dla osoby bezrobotnej.
To jest dziesięć tysięcy, które my mogliśmy refundować, to, to dla pracodawców to jest duża kwota i tutaj mieliśmy rzeczywiście bardzo dużo pracodawców, którzy mieli takie potrzeby.
Na pewno szybciej pracę otrzymywali mężczyźni niż kobiety, także oferty na dziś to w osiemdziesięciu procentach praca dla mężczyzn. Szacuje się, że w przyszłym roku stopa bezrobocia będzie nadal spadała, ale już wolniej. Wszystko wskazuje na to, że urzędy pracy otrzymają w przyszłym roku o trzysta milionów złotych więcej niż w tym roku.
Będziemy dofinansowywać różne, w różnych formach pracodawców po to, żeby utrzymywali miejsca pracy i zatrudniali osoby bezrobotne.
W przyszłym roku Urząd Pracy zamierza skupić się na długotrwale bezrobotnych. Rząd wprowadza nowe standardy, które mają zaktywizować tych, którzy dłużej pozostają bez pracy.
Klienci nasi będą przez nas prowadzeni jakby dłużej. Nie będzie się to sprowadzało do takiej prostej zasady oferta, wyrejestrowanie, oferta, wyrejestrowanie, ale dłuższa praca z trudnymi klientami po to, żeby wrócili na rynek pracy.
Będzie więcej doradców zawodowych i pośredników pracy, co nie znaczy wcale, że urząd będzie zatrudniał dodatkowe osoby. Zamierza jedynie przeprowadzić reorganizację.
Bolączką naszego urzędu są bardzo niskie wynagrodzenia. To jest po prostu w całym kraju. Jesteśmy jakby naj... Powiatowe urzędy pracy są grupami najniżej wynagradzanymi. A, a jeżeli chodzi o kształcenie i szkolenie, to jesteśmy grupą, która najwięcej się szkoli.
Powiat bolesławiecki rok dwa tysiące siódmy zamknie ponad czternastoprocentową stopą bezrobocia. W samym Bolesławcu bez pracy pozostaje blisko tysiąc siedemset osób.